Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
osiemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego, dwudziesta trzydzieści pięć jest. Czyszczenie wnętrza samochodu może być bardzo trudnym zadaniem, zwłaszcza jeśli nie masz narzędzi potrzebnych do szybkiego i łatwego wykonania tej pracy. Dywaniki i siedzenia są zawsze w kontakcie z butami, które mogą wnosić brud, gruz i inne zanieczyszczenia. Zabrudzenie wnętrza samochodu jest naturalnym i prostym procesem czyszczenia, jeśli masz odkurzacz do usuwania wszystkich tych zanieczyszczeń. Odkurzacze sprawiają, że czyszczenie dywanów i siedzeń jest prostym i bardzo szybkim zadaniem, zwłaszcza jeśli masz taki, który ma niezbędne funkcje do odkurzania samochodów. Na rynku dostępnych jest wiele opcji, z których niektóre są bardziej odpowiednie niż inne. Dlatego bardzo ważne jest, aby wiedzieć, który typ odkurzacza jest najlepszą opcją, aby uniknąć zakupu takiego, który nie działa tak dobrze, jak się spodziewałeś. Zebraliśmy więc cztery najlepsze odkurzacze do czyszczenia samochodu. jeden. Odkurzacz na mokro slash sucho Armor A dwieście pięćdziesiąt pięć. Przybliżona cena pięćdziesiąt trzy dolary. Jeśli potrzebujesz mocnego odkurzacza, Armor A dwieście pięćdziesiąt pięć to potężny odkurzacz zdolny do odkurzania na mokro lub na sucho. Armor A dwieście pięćdziesiąt pięć to odkurzacz elektryczny z przewodem o długości dziesięć stóp, który pozwala na większy zasięg. Jest również wyposażony w silnik o mocy dwóch koni mechanicznych i funkcję automatycznego wyłączania. Odkurzacz Armor A dwieście pięćdziesiąt pięć jest wyposażony w polipropylenowy zbiornik o pojemności dwa przecinek pięć galona. dwa. Bissell Aeroslim Lithium Ion. Przybliżona cena pięćdziesiąt trzy dolary. Jeśli potrzebujesz solidnego, ale kompaktowego odkurzacza samochodowego, Bissell oferuje bezprzewodowy odkurzacz ręczny Aeroslim Lithium Ion, zaprojektowany z myślą o życiu w podróży, z elegancką, kompaktową konstrukcją, która jest również łatwa do przechowywania. trzy. Przenośny odkurzacz samochodowy Hotor. Przybliżona cena dwadzieścia dziewięć dolarów. Dzięki przenośnemu odkurzaczowi samochodowemu Hotor nie musisz martwić się o akumulator lub ładowanie, ponieważ jest on przewodowy. Przenośny odkurzacz zasilany jest prądem o natężeniu osiem przecinek osiem ampera, napięciem dwanaście woltów i mocą sto sześć watów. Przy wadze około jeden funt i trzydzieści pensów, ten mini odkurzacz jest również bardzo lekki i zaprojektowany z myślą o łatwym użytkowaniu. Możesz być zainteresowany.